Niech będzie błogosławiony Bóg, niech będzie błogosławione wielkie imię Jego. Tak modli się Tobiasz po swoim uzdrowieniu. Dziś w pierwszym czytaniu o tym słyszymy, czytamy. Zachęcam serdecznie, żeby w całości w tym tygodniu przeczytać Księgę Tobiasza. Przepiękna księga, często niedoceniona, niezauważona nawet bywają Pisma Święte, w których nie ma tej księgi. Księga Tobiasza, zachęcam, żeby przeczytać w całości. I kiedy widzimy dziś w tym pierwszym czytaniu Tobiasza, on uwielbia Pana Boga. On uwielbia Pana Boga w swoim uzdrowieniu. On uwielbia Pana Boga w swojej synowej, która do niego przyszła, w powrocie swojego syna. On ciągle to powtarza: błogosławiony Pan Bóg, niech będzie uwielbiony Pan Bóg. On widzi Pana Boga w tym wszystkim. Nawet nie tylko dziękuje Panu Bogu, ale widzi Jego obecność, zachwyca się tym. Uwielbienie, modlitwa uwielbienia. Mało chyba tego robimy, mało uwielbiamy Pana Boga, prosimy, nawet dziękujemy. Czasem żałujemy za nasze grzechy, prosimy o miłosierdzie Pana Boga, pokutujemy, ale mało Pana Boga uwielbiamy. Czyli zachwycamy się Jego obecnością, zauważamy Jego obecność, Jego działanie. Może warto by dzisiaj zauważyć obecność Pana Boga, Jego działanie w naszym życiu, Jego wielką miłość, Jego wielką troskę o nas. I tak jak Tobiasz dziś w tym pierwszym czytaniu, wszystkim się zachwycać, żeby uwielbiać Pana Boga. Nie tylko zachwycać się dla zachwytu, ale zachwycać się dla uwielbienia Pana Boga, żeby ten zachwyt nas prowadził do uwielbienia Pana Boga, żeby tej modlitwy uwielbienia było dziś jak najwięcej. Błogosławiony Pan Bóg, niech będzie uwielbiony, błogosławiony Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi, mój Pan, mój Zbawiciel, ten, który za mnie umarł na krzyżu, niech On będzie dziś uwielbiony. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.